To mi nawet pasuje, bo... Okłamałem Augustinę. Dalej kłamiesz? Powiedziałem, że wykorzystujesz Pilar, żeby ci pomogła z gandią I muszę jechać do ciebie na plażę. Daj spokój. Jest mi cudownie z Pilar. Nie wcinaj się do naszego związku. Nie podoba mi się, że ciągle to robisz. Wyluzuj. Agustina cię nie wygada. Robi to, co chce. Aj! Czekaj, chyba coś włączyłem. Proszę pani, Giovanni, nic ci nie jest? Czekaj, nic nie słyszę. Giovanni, nie rób tego. Przestań się gapić. Wyglądasz jakbyś miała go zjeść. On mi się nadal podoba, chociaż jest niski. Tak? Dam mu drugą szansę. Jasne. Ja Lepiej daj sobie spokój. Przepraszam. Wiem, jak sprawić, żeby Giovanni natychmiast do ciebie wrócił. Jak? Zadzwonimy do Pilar i powiemy jej, że Tomas nie chodzi z nią bezinteresownie. Łatwizna, co? Tak myślisz? Jasne. Jak Pilar się dowie, wyślę Tomasa do diabła. Pomoc w działaniu go będzie zbędna. Co ty na to? Sama nie wiem. Czemu nie wpadłam na to wcześniej? No nie wiem. Cofnij to. Oh. Bardzo lubię tego aktora. Naprawdę? Jest przystojny. Bez piątoklasistów, szkoła jest całkiem inna. Czuję się jak na wakacjach. Czujesz zapach morza? Jak grupka dzieciaków może powodować taki stres? To nie w porządku. Przepraszam, co? W innych okolicznościach byłoby to nie do przyjęcia. Ale skoro piątoklasiści wyjechali, zasłużyliśmy na to. Wakacje, panie Gandia. Ja noszę szklanki, a wy urządziliście sobie prywatną plażę. Dobrze być szefem. Kolejne drinki. Pijcie, po to przyniosłam. Mamy dwa filmy. Mogę prosić na słówko, panie Gandia? Śmieszne, nie? Już to widziałam. Opowiedzieć zakończenie? Możemy pogadać? Zaczekaj w gabinecie. Co jest? Czekam na pana. Wciśnij pauzę i zaczekaj na mnie. Mogę wam powiedzieć, jak się skończy. Spieszę się. Ciśnij pauzę. Robi się. Niesamowite. Ktoś was widział? Widzisz, nikogo nie ma. Wszystkie wyjechały. A jak przyjdzie Alicja albo dyrektor? Miałybyśmy pecha. W razie czego powiem, że Lupę prosiła mnie, żebym dbała o jej pokój. To nic takiego. Myślisz, że, że znajdziemy numer telefonu Roberty? Jasne. Lupita jest bardzo poukładana. Na pewno ma jakiś kalendarz lub notatnik. Czekaj. Czego dokładnie szukamy? Numeru Roberty. Jak RBD przyjedzie na plażę, zadzwonimy do niej i poprosimy do telefonu Pilar. Wtedy powiemy jej prawdę. Chyba padnie. Już się cieszę na tę chwilę. Wtedy mój śliczny, kochany Dziowis będzie mógł wrócić. Agustino? Co? Czemu to jest zamknięte? Nie wiem, ale co ta hipokrytka ukrywa? Co Cię to obchodzi? Wrócimy później. Nie. Co takiego ważnego trzyma tutaj nasza Guadalupe? Nie wiem. To jej sprawa. Nie bądź wścibska. Właśnie, że będę. Ja tego tak nie zostawię. Guadalupe dziwnie się w stosunku do mnie zachowuje. Dziś dowiem się dlaczego. Dokąd idziesz? Poszukam czegoś do otwarcia tej szuflady. Nie ruszaj się. Proszę pani, odsuń się Gdzie piątoklasiści? Nie przypominaj mi o nich, bo robi mi się niedobrze Muszę pilnie pomówić z Celiną Ferrer Gdzie ona jest? Teraz trzeba cofnąć Dam pani w spokoju obejrzeć ten film Tylko proszę mi powiedzieć, gdzie jest Celina Nikogo tu nie ma Film czeka. Nie widzisz, że pracuję, chłopcze? Zostaw mnie w spokoju i daj zapomnieć o tych wstrętnych piątoklasistach. To numer telefonu i adres miejsca, w którym się znajdują. Świetnie, dziękuję. Proszę pracować dalej. Jestem zmęczona i chora. Mam mnóstwo problemów. Nie możesz odejść z dnia na dzień. Nie zawiadomiłaś mnie wcześniej. Tak bywa, przepraszam. Najpierw Anita, a teraz Ty? Nie mogę przejąć Twoich obowiązków. Muszę być w biurze. Naprawdę nie mogę zostać. Nie odchodzę na zawsze. Co prawda, nie ma tych troglodytów z piątej klasy, ale trzeba obsługiwać administrację, nauczycieli i pozostałych uczniów. Myśli pan tylko o sobie. Moja siostrzenica Dulce marzy o wyjeździe do Disneylandu, ale jej zgorzkniała matka nie chce jej zabrać. Co mam zrobić? Do Disneylandu? Tak. Wie pan, ile to dla niej znaczy? Byłoby zbrodnią nie dać jej takiej szansy. Może to jedyna okazja w jej życiu? Nie mogę, rozumie pan? Przecież wrócę. Przywieziesz mi breloczek z myszką Miki? Jasne. I czapkę z uszami Pluto. Nie lubię go, bo jest do mnie podobny. Nie, nie, nie. To co się z kaczorem Donaldem? Co tylko pan chce. Alicjo, przyjdź na chwilę. Bardzo proszę. Przywieździesz mi czapkę? Jadę tylko na dwa dni. Włączyłam pauzę. Wyważ, że ci przerwałem imprezę, ale nie podoba mi się ta mina. Co się stało? Z przykrością zawiadamiam Cię, że zostałaś oddelegowana do bufetu. Na parę dni. Nie. Jak mogłeś to zrobić? Uderzyłem się w drzewo, ale nic mi nie jest. Jak na nie wpadłeś? Co ty wyrabiasz? No sé, sí, está. Bien, bien, gracias. mami. No Muchas